Wielkopolska ma się czym pochwalić. Świadczy o tym sieć dziedzictwa kulinarnego. Należy do niej już blisko siedemdziesięciu producentów, restauratorów, gospodarstw agroturystycznych, które koncentrują się na produktach regionalnych. Wszyscy spotkali się podczas forum w Prusimiu w powiecie międzychodzkim. Wielkopolską sieć stworzył Urząd Marszałkowski w Poznaniu.
Ci ludzie są w pewnej niszy i my ich chcemy wspierać, bo na pewno trudniej jest im na rynku funkcjonować. I podczas tego drugiego forum sieci dziedzictwa kulinarnego chcemy, żeby oni się lepiej też zapoznali, bo przecież między sobą mogą również wymieniać produ- produkty, bo każdy z nich zajmuje się różną sferą produkcji. To jest niezwykle istotne. A poza tym chcemy też, żeby poczuli taką jedność i wsparcie od władz województwa wielkopolskiego, bo my to już bardzo mocno podkreślamy i czynimy, żeby oni w świadomości ludzkiej przede wszystkim się mocno ugruntowali.
Tradycyjne, unikalne produkty można łatwo rozpoznać. Każdy z nich nosi specjalny znak – Dziedzictwo Kulinarne Wielkopolska, który ma wyróżniać producentów. Zdobyć go nie jest łatwo.
Jeżeli mówimy o y, dziedzictwie kulinarnym, to to musi być tradycyjne, lokalny surowiec, tak żeby nie był to surowiec z dalekich stron transportowany, tylko przynajmniej te, które są codzienne i które są w najbliższym zasięgu, one były dostępne i używane przez producenta no, danego produktu, czy ewentualnie potraw, zależnie czy to jest restauracja, czy to jest sklep, czy to jest ewentualnie jakaś działalność agroturystyczna.
Producenci spotkali się w ośrodku Olandia w miejscowości Prusim. To miejsce także wpisane jest do sieci dziedzictwa kulinarnego. Właściciele nie spoczywają jednak na laurach.
Utworzyliśmy klaster y, turystyczny Krainę Stu Jezior. Również aplikujemy o promocję, o środki na promocję y, turystyki y, międzychodzkiej, y, y, ośrodki i, i myślę, że to się będzie dalej, dalej rozwijało. Y, mamy dosyć ambitne plany.
Gmina Kwilcz, na terenie której znajduje się Olandia, to także ośrodek Rozbitek, w którym działa Jan A P Kaczmarek. Samorządowcy upatrują w tym rozwój gminy.
Dzięki temu, że to jest piękny, urokliwy teren i jeszcze te miejsca wyjątkowe, a więc jak mówimy, historia wraca, rodzina Kwileckich przejęła majątek w samym Kwilczu, jest to miejscowość gminna. Jeżeli chodzi o, o Rozbitek, tam jest Instytut Rozbitek pana Joda P. Kaczmarka, osoby wielce znanej, osoby, która otrzymała Oscara. Są tam fantastyczne spotkania w ramach Transatlantyku, który też obejmuje Poznań. No i ta Olandia, która funkcjonuje tu najwcześniej i jest miejscem tak pięknym, że te trzy miejsca, właśnie Olandia, Rozbitek i w tej chwili działania wstępne pana Krzysztofa Kwileckiego, myślę, że spowodują to, że ta gmina Kwilcz, powiat międzychodzki, no i nasza wspaniała Wielkopolska będzie wielce znana wszędzie.
Wielkopolska jest jednym z dwudziestu pięciu regionów w Europie, jednym z dziewięciu w Polsce, które należą do Europejskiej Sieci Dziedzictwa Kulinarnego.